Panie Jezu, Królu Miłosierdzia, dzieci z wielką radością witają Cię na jaworznickiej ziemi. Powiedziałeś świętej siostrze Faustynie: nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia i otwieram na oścież drzwi miłosierdzia. Jezu, prosimy Cię, obejmij promieniami swego serca wszystkie dzieci naszej parafii, zwłaszcza chore. Obmyj to, co w nas złe i byle jakie, umocnij nas swą łaską, byśmy mogli żyć pięknie na Twoją chwałę i zasłużyć na nagrodę życia wiecznego wtedy, gdy przyjdziesz jako sędzia sprawiedliwy. Jezu, ufamy Tobie.
Jezu miłosierny, witamy Cię w imieniu wszystkich rodzin naszej wspólnoty parafialnej. Witamy również relikwie błogosławionego Jana Pawła II, orędownika Twojego miłosierdzia, Panie.
To niezwykły moment, kiedy wędrując pośród nas głosisz orędzie swojego miłosierdzia. Dawałeś nam wielokrotnie znak przez karty Ewangelii, że jesteś pośród nas ze swoją łaską i błogosławieństwem w codziennym życiu rodzin, które trzeba oprzeć na zawierzeniu Tobie.
Pamiętamy, to Ty, Panie, wielokrotnie uczestniczyłeś w różnych momentach życia rodzinnego. Ty sam zaprosiłeś się do domu Zacheusza, by zasiąść z nim przy stole. Byłeś obecny w Kanie Galilejskiej. Wskrzesiłeś jedynego syna matki. Mówiłeś, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie.
Byłeś pośród tych, którzy potrzebowali Twojego słowa, by umocnić nadzieję i wiarę, by nadać miłości nową siłę. Dziś jest też wiele sytuacji, w których się gubimy i potrzebna nam Twoja obecność i Twoje miłosierdzie, abyś wziął na siebie nasze grzechy, nasze szaleństwa i nasze słabości.
Podczas tego spotkania, Panie, dajesz nam czas, aby zauważyć własnego męża, własną żonę i zastanowić się, jak być miłosiernym dla niego, dla niej. Przypominasz nam, abyśmy nigdy nie zwalniali się z obowiązku miłowania tych, którzy są nam najbliżsi przez sakrament małżeństwa.
Miłosierny Jezu, pragniemy, abyś zagościł w każdym domu naszej parafii i aby dzięki temu zmieniło się nasze życie. Panie, daj nam na nowo moc Twej miłości, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, wszystko przetrzyma.
Dopomóż nam, Panie, bądź z nami w każdy czas. Jezu, ufamy Tobie.
Jezu, ufamy Tobie.